Jeżeli tutaj jesteś, oznacza to, że pewne zachowania Twojego dziecka Cię niepokoją. Zastanawiasz się, czy jego rozwój przebiega w sposób prawidłowy. Jako terapeuta z wieloletnim doświadczeniem, pracujący na co dzień z dziećmi ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi oraz mama dwulatka, doskonale wiem, jak to jest martwić się, czy rozwój naszego dziecka przebiega prawidłowo. Stworzyliśmy tutaj pewne źródło informacji, dzięki któremu dowiesz się, jak wygląda w ogóle ścieżka diagnostyczna w przypadku zaburzeń ze spektrum autyzmu. Przede wszystkim w pierwszej kolejności powinieneś zapisać sobie objawy zachowania, które są według Ciebie niepokojące u Twojego malucha. Te zachowania następnie omówić najlepiej z lekarzem pediatrą, do którego chodzisz na takie konsultacje lekarskie, na przykład bilans dwulatka i wówczas omówić te zachowania dokładnie z pediatrą. Pediatra dokona takiej podstawowej oceny rozwoju Twojego dziecka i w razie jakichkolwiek wątpliwości zleci Ci już konsultacje specjalistyczne. Najczęściej są to konsultacje u lekarza okulisty, u lekarza audiologa czy u lekarza neurologa. Jeżeli chodzi o okulistę i badanie słuchu, czyli lekarza audiologa, bardzo często niedowidzenie i niedosłuch, tutaj funkcje słuchowe i wzrokowe wpływają u dziecka na rozwój kompetencji emocjonalnych i społecznych. Czyli tutaj zaburzenia, które wydają Ci się niepokojące i wpisujące w zaburzenia ze spektrum autyzmu, mogą być po prostu manifestować się w wyniku nieprawidłowego funkcjonowania funkcji wzrokowych i słuchowych, czyli w pierwszej kolejności pediatra będzie chciał to po prostu wykluczyć, kierując Cię na takie konsultacje. Jeżeli w wyniku tych konsultacji zostaniesz pokierowany dalej już do specjalistów związanych z rozwojem dziecka, czyli zazwyczaj jest to psycholog, później lekarz psychiatra, warto udać się do placówek specjalizujących się w diagnozie i terapii dzieci ze spektrum autyzmu. Czyli jeżeli stwierdzono tutaj ryzyko wystąpienia takich zaburzeń u Twojego dziecka, poszukuj konkretnych placówek. Są to placówki zazwyczaj odpłatne, specjalizujące się właśnie w diagnozie ze spektrum autyzmu, natomiast na ich terenie zatrudnieni są specjaliści, tacy jak psycholog, pedagog, jak lekarz psychiatra, którzy przeprowadzą taką już specjalistyczną diagnozę rozwoju Twojego dziecka. W wyniku tej diagnozy otrzymasz tutaj zaświadczenie lekarskie od lekarza psychiatry, który jest wyłącznie osobą uprawnioną do orzekania o tego rodzaju tutaj niepełnosprawności i uzyskasz opinię o funkcjonowaniu Twojego dziecka wraz z diagnozą, uzasadnieniem tej diagnozy oraz zaleceniami do pracy w domu.
Jeżeli dokonałeś takiej diagnozy w specjalistycznej placówce właśnie, która zajmuje się diagnozą i terapią osób ze spektrum, wówczas z tymi dokumentami oraz dokumentacją medyczną, którą uzyskałeś w wyniku konsultacji lekarskich, które wcześniej odbyłeś, udaj się do poradni psychologiczno-pedagogicznej. Poradni psychologiczno-pedagogicznej, która znajduje się tutaj najbliżej miejsca Twojego zamieszkania, która współpracuje z placówką, do której uczęszcza Twoje dziecko, czy to jest przedszkole, czy to już jest szkoła. Natomiast musi być to publiczna poradnia psychologiczno-pedagogiczna. Tam właśnie przekaż całą dokumentację, którą posiadasz, włącznie z diagnozą tutaj zrealizowaną w ośrodku specjalizującym się w diagnozie i terapii ze spektrum, tutaj osób ze spektrum autyzmu. I na podstawie tej dokumentacji poradnia może dokonać własnej takiej uzupełniającej diagnozy, ponieważ na terenie poradni funkcjonuje wielospecjalistyczny zespół składający się najczęściej z pedagoga, psychologa, pedagoga specjalnego, logopedy. Może tutaj właśnie uzupełnić postępowanie diagnostyczne i wystawić Ci później bardzo ważny, tutaj ważny dokument, orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Dlaczego mówię, że jest ono ważne? Ponieważ to jest orzeczenie, które jest niezbędne na rzecz edukacji, na rzecz kształcenia Twojego dziecka. Czyli na podstawie tego orzeczenia będziesz miał możliwość, czy nauczyciele, specjaliści pracujący z Twoim dzieckiem w danej placówce, czyli przedszkolu, będą mieli możliwość indywidualizacji procesu kształcenia, czyli dostosowania tej nauki, tego procesu nauczania do potrzeb, które zostały rozpoznane u Twojego dziecka. Ponadto w ramach tutaj orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego, w tym orzeczeniu zawarte są zalecenia dotyczące organizacji różnych specjalistycznych zajęć, czyli zajęć o charakterze terapeutycznym. I są to zajęcia takie jak na przykład terapia logopedyczna, terapia integracji sensorycznej, terapia logopedyczna i na tej podstawie zupełnie bezpłatnie placówka, czyli przedszkole, ma obowiązek zapewnić taką terapię Twojemu dziecku. Czyli to wszystko może wydarzyć się wyłącznie na podstawie orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego. Tutaj powiedziałam o ośrodkach specjalizujących się w diagnozie tutaj zaburzeń ze spektrum autyzmu, natomiast tutaj diagnoza jest płatna, natomiast możesz się już bezpośrednio również, to jest taka druga ścieżka, udać do poradni psychologiczno-pedagogicznej, żeby taką diagnozę otrzymać. Wówczas zostaje tutaj powołany zespół orzekający, składający się właśnie z różnych specjalistów i oni dokonują takiej wielospecjalistycznej diagnozy funkcjonowania Twojego dziecka. Czasami w skład zespołu orzekującego nie wchodzi lekarz psychiatra, czyli tutaj zostaniesz poproszony o wizytę u takiego lekarza przed tutaj wizytą w poradni lub już po całym tym procesie diagnostycznym, który zostanie tutaj przeprowadzony w poradni psychologiczno-pedagogicznej w celu właśnie uzyskania zaświadczenia lekarskiego, że tutaj pamiętamy, że tylko lekarz psychiatra ma prawo tutaj orzekać w sprawie zaburzeń ze spektrum autyzmu, czyli to będzie wtedy pełna dokumentacja i oni już wtedy wydają również orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego na podstawie tutaj popełnionej tutaj diagnozy w zakresie funkcjonowania Twojego dziecka. Czyli tutaj są dwie ścieżki. Możesz udać się do prywatnych ośrodków specjalizujących się w diagnozie i terapii osób ze spektrum autyzmu. Możesz również bezpośrednio udać się do poradni psychologiczno-pedagogicznej, w której nastąpi po prostu proces diagnostyczny. Tam na miejscu zostaniesz o wszystkim poinformowany. Ważne, abyś wiedział, że na przykład o orzeczeniu o potrzebie kształcenia specjalnego i opinię o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju tutaj rodzic czy opiekun prawny składa wniosek, ale tego dowiesz się już na terenie placówki, także spokojnie. Czyli zadbaj o to, aby dziecko uzyskało orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego. Jest to orzeczenie, które jest bardzo ważne tutaj z tytułu kształcenia dziecka, z tytułu edukacji, pozwoli dostosować proces nauczania, dostosować wymagania edukacyjne do indywidualnych potrzeb rozwojowych i edukacyjnych Twojego dziecka, do możliwości psychofizycznych, które zostały orzeczone. Oprócz tego zostanie objęte specjalistyczną opieką terapeutów, którzy są zatrudnieni na terenie właśnie tego przedszkola czy szkoły. Oprócz tego dziecko uzyskuje opinię o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju. Warto również o nią się postarać, czyli tutaj to, że otrzyma orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, nie wyklucza uzyskania jednocześnie opinii o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju. Wczesne wspomaganie rozwoju jest przeznaczone dla dzieci od 0 do 7 roku życia i w ramach tego wczesnego wspomagania rozwoju dziecko zostaje objęte na terenie przedszkola, czy też poradni psychologiczno-pedagogicznej, czy szkoły, zostanie objęte właśnie oddziaływaniami terapeutycznymi w postaci różnego rodzaju terapii, w postaci różnego rodzaju zajęć specjalistycznych. Czyli będzie miał on opiekę w ramach tutaj kształcenia specjalnego orzeczonego w orzeczeniu o potrzebie kształcenia specjalnego i dodatkową pulę tutaj zajęć oddziaływań w ramach wczesnego wspomagania rozwoju. Bardzo ważna jest współpraca z rodzicami dziecka. Tutaj zostaniecie wsparci przez placówkę. Tak więc te to dwa dokumenty są bardzo ważne, aby je uzyskać, aby o nich pamiętać. Orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego nie jest orzeczeniem o niepełnosprawności. To są dwa różne rodzaje zajęć, czyli pamiętaj, orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego równa się tutaj proces dostosowania edukacji, kształcenia Twojego dziecka. Jest na potrzeby po prostu kształcenia.
Uzyskałeś już orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego w publicznej poradni psychologiczno-pedagogicznej właściwej dla siedziby tutaj przedszkola czy szkoły, do którego Twoje dziecko uczęszcza, czyli po prostu położonej najbliżej miejsca Twojego zamieszkania. W tym momencie warto, abyś udał się również do powiatowego, miejskiego zespołu do spraw orzekania o niepełnosprawności i uzyskał taki dokument jak orzeczenie o niepełnosprawności. Jest to przede wszystkim podstawa do korzystania z różnego rodzaju ulg, między innymi na tutaj przejazdy komunikacją, świadczeń czy możliwości uczestniczenia w turnusach rehabilitacyjnych organizowanych przez PFRON. Jeżeli chcesz uzyskać więcej szczegółowych informacji na ten temat, zapraszam Cię serdecznie do naszego e-booka oraz innych tutaj materiałów, które dla Ciebie przygotowaliśmy. Znajdziesz tam więcej wskazówek, więcej informacji związanych właśnie z diagnozą zaburzeń ze spektrum autyzmu. Do zobaczenia.